Dzień dobry Państwu. Witam bardzo serdecznie na konferencji prasowej dotyczącej utworzenia i zadań szpitala tymczasowego na terenie Wojskowego Szpitala Uzdrowiskowo-Rehabilitacyjnego w Krynicy-Zdroju. W tej chwili do naszej konferencji prasowej dołączają się kolejni dziennikarze. Bardzo dziękujemy za udział i za przyjęcie naszego zaproszenia. W konferencji jako pierwszy weźmie udział pan Zbigniew Gryglas, podsekretarz stanu w Ministerstwie Aktywów Państwowych. Witamy bardzo serdecznie.
Witam panią, witam serdecznie państwa. Proszę państwa, dzisiaj mamy przyjemność otworzyć pierwszy po Stadionie Narodowym, pierwszy szpital tymczasowy, który został zorganizowany przez spółkę Skarbu Państwa, przez spółkę Tauron Polska Energia. I proszę państwa, muszę powiedzieć, że ten szpital powstał w iście ekspresowym tempie, bo od decyzji pana premiera, pana Mateusza Morawieckiego minęło niespełna trzy tygodnie, a dzisiaj ten szpital będzie już mógł przyjąć pierwszych chorych. Warunki, jakie tutaj spotkają osoby chore, no są naprawdę dobre, choć brzmi to szpital tymczasowy, to warunki będą takie jak w innych szpitalach. Proszę państwa, w skali całego kraju spółki Skarbu Państwa zorganizują aż siedemnaście podobnych, podobnych obiektów. dziesięć spółek Skarbu Państwa zajmie się tym tematem. To są największe spółki należące do Skarbu Państwa, kontrolowane przez Skarb Państwa, takie jak P K N Orlen, takie jak P K O Bank Polski, czy właśnie Tauron, czy Polska Grupa Zbrojeniowa. To jest takie świadectwo społecznej odpowiedzialności biznesu w tych trudnych czasach, trudnych dla, dla nas Polaków. Te spółki wyszły z taką otwartą ręką pomocy najciężej, najciężej chorych, chorym potrzebującym. Proszę Państwa, te szpitale, tak jak ten tutaj w Krynicy, zorganizujemy w taki odpowiedzialny, w taki gospodarny sposób. Otóż te, ta substancja, te, ten majątek, który tutaj został zgromadzony, który został tutaj zainwestowany, będzie wykorzystywany nie tylko przez te pierwsze miesiące, ale też przez długie lata. Taki jest nasz, nasz pomysł na, na tą instytucję. No, chcę powiedzieć, że Spółki nie poniosą kosztów organizacji szpitala. Te wszystkie koszty zwróci spółkom Skarbu Państwa minister aktywów państwowych z funduszy covidowych. Także chcę uspokoić akcjonariuszy podmiotów. Nie ma tutaj żadnej mowy o jakiejkolwiek szkodzie. Proszę Państwa, chcę powiedzieć, że my będziemy zadowoleni, jeżeli te szpitale no, nie będą w pełni wykorzystane. Całe szczęście te ostatnie dni przynoszą taki, takie zahamowanie tendencji wzrostowej, jeśli chodzi o zachorowania i z tego się bardzo cieszymy, ale każdy odpowiedzialny rząd, a takim rządem jest gabinet pana premiera Morawieckiego, musi być przygotowany na każdy scenariusz, na najgorszy scenariusz i my na taki scenariusz jesteśmy przygotowani. Proszę Państwa, my Polakom nie powiemy, że trzeba było się ubezpieczyć, tak jak to bywało już w przeszłości. My ubezpieczyliśmy Polaków na zdrowie i życie. Taki jest cel działania rządu. Chciałbym wszystkim zaangażowanym w ten projekt bardzo podziękować. W szczególności dzisiaj spółce Tauron Polska Energia, która, jak powiedziałem, no, w takim bardzo szybkim tempie przeprowadziła tę pracę. Chcę podziękować panu ministrowi, ministrowi Obrony Narodowej. Jest z nami dzisiaj pan minister Skurkiewicz. Działamy na terenie szpitala Ministerstwa Obrony Narodowej i ta, to przedsięwzięcie nie byłoby możliwe bez takiego zaangażowania i przyjaznego podejścia właśnie ministra Obrony Narodowej. Bardzo dziękuję włodarzowi Małopolski, wojewodzie małopolskiemu. Pierwszego dnia po decyzji premiera już był tutaj obecny i zorganizował tą całą pracę. Bardzo dziękuję dyrekcji szpitala Ministerstwa Obrony Narodowej i także Szpitala Powiatowego w Krynicy. To państwo tutaj dowodziliście od strony medycznej tym całym procesem, bo my, zarządzający spółkami, znamy się na realizacji projektów inwestycyjnych, ale w kwestii zdrowotnej polegaliśmy całkowicie na państwa doświadczeniu i za to, za ten wkład, za pracę, za tą życzliwość pięknie państwu dziękuję. Proszę Państwa, życzmy sobie, żeby, tak jak powiedziałem, ten szpital no, nie, nie był w pełni wykorzystany, żeby pandemia powoli przechodziła już do historii, ale ten szpital będzie służył społeczeństwu, będzie służył mieszkańcom Krynicy Górskiej, będzie służył mieszkańcom województwa. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo panu podsekretarzowi stanu Zbigniewowi Gryglasowi. Ja Państwa poinformuję, że poza tą częścią, którą w tej chwili prowadzimy, gdzie będą wypowiedzi osób zaproszonych na konferencję, będzie również taki moment na przekazanie pytań, które Państwo dziennikarze do nas skierowali wcześniej drogą mailową. Także prawdopodobnie jeszcze do pana podsekretarza stanu wrócimy w kolejnej części. A teraz zapraszam pana Wojciecha Skurkiewicza, sekretarza stanu w Ministerstwie Obrony Narodowej.
Panie Ministrze, Szanowni Państwo, Ministerstwo Obrony Narodowej decyzją ministra Mariusza Błaszczaka oddaje do dyspozycji społeczeństwa nie tylko zasoby kadrowe, zasoby ludzkie, ale również i infrastrukturę. Dziś jesteśmy na terenie dwudziestego Wojskowego Szpitala Uzdrowiskowego w Krynicy Górskiej, który jest przekształcany w szpital tymczasowy. Szanowni Państwo, to właśnie tutaj będziemy wspomagać służbę zdrowia województwa małopolskiego, ale szczególnie tutaj tegoż terenu. Te sto sześćdziesiąt osiem łóżek, które będą uruchomione, czy są uruchamiane w ramach funkcjonowania szpitala tymczasowego, to jest wielki sukces i dziękuję panu ministrowi Gryglasowi, dziękuję zarządowi firmy Tauron za to, że udało się tak szybko i sprawnie to przedsięwzięcie przeprowadzić. Jestem przekonany, że to będzie z wielkimi korzyściami dla lokalnej społeczności, ale chyba i dla całego województwa małopolskiego. Szanowni Państwo, Wojsko Polskie, Ministerstwo Obrony Narodowej bardzo mocno angażuje się w działania przeciwkowidowe. My jesteśmy na tej pierwszej linii frontu już od szóstego marca bieżącego roku, więc ten czas pandemii jest bardzo długi. Dziś służy pomocą temu obszarowi cywilnemu każdego dnia około siedmiu tysięcy żołnierzy. Pozostałe dwadzieścia tysięcy jest wciąż utrzymywane w gotowości i to decyzją ministra obrony narodowej szpitale wojskowe bardzo czynnie angażują się w te działania przeciwkowidowe. Mamy dwa szpitale, które są szpitalami koordynacyjnymi dla całych województw. Szpital w Żarach, szpital w Gdańsku. Mamy szpitale w pełni, w stu procentach covidowe w Szczecinie, w Żaganiu i również w Gdańsku, ale również tutaj na, w Małopolsce nasz szpital wojskowy w Krakowie będzie szpitalem patronackim dla powstającego w stolicy Małopolski szpitala tymczasowego. Jak wspomniałem, oddajemy nasze zasoby, nie tylko zasoby ludzkie, ale już również i zasoby infrastrukturalne. Jesteśmy gotowi do pracy praktycznie dwadzieścia cztery godziny na dobę, co zresztą widać w szpitalach, gdzie są obecni żołnierze przy, przy, czy przy triażu, czy pobierając wymazy od osób, które muszą być wspierane, pobierane materiały do badania, czy też w takich pracach technicznych, czy poprzez przewożenie różnych materiałów z Agencji Rezerw Materiałowych i nie tylko. Więc jesteśmy na wielu obszarach tego frontu covidowego bardzo mocno zaangażowani. Jeszcze raz bardzo dziękuję panu ministrowi, bardzo dziękuję pełniącej obowiązki pani dyrektor dwudziestego Szpitala Wojskowego tu w Krynicy Górskiej za zaangażowanie, za pracę i za współpracę. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy uprzejmie za tą wypowiedź i zapraszam teraz pana Łukasza Kmitę, wojewodę małopolskiego.
Szanowni Panowie Ministrowie, Szanowni Państwo, można powiedzieć, tempo jest swoiście rekordowe. dwudziestego dziewiątego października zapadła decyzja pana premiera, za którą bardzo serdecznie jako Małopolanin, jako wojewoda dziękuję, o realizacji przez spółki Skarbu Państwa właśnie szpitali tymczasowych. Już następnego dnia byliśmy tu na miejscu, żeby zobaczyć, czy ten obiekt nadaje się. Świetna współpraca, za którą bardzo serdecznie dziękuję panu ministrowi obrony narodowej i panu ministrowi aktywów państwowych, pokazuje, że ten efekt synergii tutaj na ziemi małopolskiej został idealnie osiągnięty. I tego samego dnia, za co też bardzo serdecznie dziękuję panu prezesowi Tauronu, pojawili się przedstawiciele spółki. Można powiedzieć z ekipami, które gotowe były dokonywać pierwszych działań zmieniających ten szpital w szpital tymczasowy, doprowadzających tlen w taki sposób, aby wszyscy, którzy będą potrzebowali tego, aby znaleźć się w szpitalu tymczasowym, aby być hospitalizowani, mieli taką szansę. Przypominam, że wtedy w Małopolsce mieliśmy bardzo trudną sytuację epidemiczną. Były takie dni, kiedy nawet ponad dwustu hospitalizowanych dziennie właśnie z koronawirusem trafiało do szpitali. I te decyzje pana premiera i dobra współpraca z panami ministrami dała nam siłę do tego, aby działać, aby rozwijać łóżka tak zwane covidowe w całym regionie. Dała siłę służbie zdrowia, która widziała światełko w tunelu właśnie podczas realizacji tych szpitali tymczasowych. To, myślę, wielki sukces. Jako wojewoda małopolski wydałem także decyzję o skierowaniu do pracy tutaj personelu z okolicznych sanatorii, a także z innych obiektów, gdzie pracują lekarze i pielęgniarki, właśnie po to, aby personel szpitala był gotowy do przyjęcia pacjentów. Bardzo serdecznie dziękuję także dyrektorowi szpitala powiatowego, który będzie szpitalem patronackim dla tego szpitala. Pan dyrektor Kmak osobiście, mogę powiedzieć, przez siedem dni w tygodniu i niemal dwadzieścia cztery godziny na dobę pracował, aby odnieść wspólny sukces, aby szpital był gotowy, aby szpital mógł przyjmować pierwszych pacjentów i takie, takie miejsce mamy dzisiaj, taką sytuację mamy dzisiaj.
Jestem przekonany, że dzięki decyzji pana premiera realizowanej wspólnie przez Ministerstwo Spraw Wewnętrznych i Administracji, przez Ministerstwo Obrony Narodowej i przez Ministerstwo Aktywów Państwowych zbudowaliśmy w Małopolsce bezpieczny system służby zdrowia covidowej. I za to jeszcze raz panom ministrom pragnę serdecznie podziękować w imieniu wszystkich Małopolan. Wczoraj w rozmowie z dyrektorami szpitali dyrektorzy sami zwrócili mi uwagę na jedną kwestię. W Małopolsce nie było sytuacji, że pacjent z koronawirusem nie miał gdzie trafić do szpitala. Pojawiły się przejściowe trudności, rzecz jasna. Były, były takie sytuacje, ale każdy pacjent w ostateczności trafił do szpitala. To pokazuje, że państwo polskie jest odpowiedzialne, że państwo polskie zbudowało solidny system. Bardzo dziękuję.
My bardzo za wypowiedź pana wojewody. W tej wypowiedzi został już przywołany prezes zarządu Tauron Polska Energia. I teraz poproszę pana Wojciecha Ignacoka o zabranie głosu. Pora, żebyśmy się dowiedzieli, jaki był udział grupy Tauron w tym przedsięwzięciu.
Dzień dobry, witam Państwa, panowie ministrowie, panie wojewodo. Grupa Tauron realizuje polecenie pana premiera o, o, o realizacji szpitali tymczasowych. Cała grupa Tauron współpracowała z, z jednostkami specjalistycznymi, tutaj służbami medycznymi, ponieważ my jako grupa Tauron nie mamy doświadczenia w budowie szpitali. Natomiast tutaj pod nadzorem czy współpracy służb medycznych zrealizowaliśmy ten szpital, który dzisiaj możemy oddać. Główne zadania, które przed nami stały, to była tutaj instalacja tlenowa, to była instalacja przywołania służby medycznej, to była wymiana punktów sanitarnych, to była wymiana podłogi, to były duże prace. Ja bym chciał jeszcze raz podziękować przede wszystkim pracownikom grupy Tauron, ponieważ to oni i tylko dzięki nim się tak szybko to udało zrealizować. Oczywiście nasza współpraca polegała ze służbami medycznymi, ale nasi pracownicy pracowali po dwadzieścia cztery godziny na dobę, żebyśmy ten efekt osiągnęli, o którym dzisiaj mówimy. Jeszcze raz dziękuję.
Dziękujemy bardzo, panie prezesie. Proszę państwa, dowiedzieliśmy się, co się wydarzyło w ciągu ostatnich dwóch tygodni i dlaczego. No pora spojrzeć w przyszłość i teraz poproszę pana Sławomira Kmaka, dyrektora szpitala imienia Józefa Dietla w Krynicy. To jest szpital, który tutaj w tym obiekcie będzie prowadził leczenie pacjentów. Poproszę pana dyrektora o powiedzenie, jak to będzie wyglądało.
Dzień dobry, szanowni państwo. Na nas zostało nałożone zadanie utworzenia tego szpitala we współpracy ze spółką Tauron oraz z dwudziestym Szpitalem Wojskowym w Krynicy. Bardzo chciałem podziękować wszystkim osobom, które były zaangażowane w ten projekt, bo bez dobrej współpracy tych trzech podmiotów ten projekt nie udałoby się na pewno zrealizować w tak szybkim, w tak szybkim terminie. Dzisiaj jesteśmy gotowi do tego, żeby przyjąć pacjentów w najbliższych dniach.
Będziemy rozmawiali z dyrektorami szpitali z subregionu sądeckiego, ale też całego województwa małopolskiego, aby pacjent, który trafiał do Kryni-, ma trafić do szpitala w Krynicy, do szpitala tymczasowego, jak najszybciej został tutaj przekazany. To bardzo ważne, o czym mówił pan wojewoda, że zadaniem tego szpitala będzie również odblokowywanie szpitali, które dzisiaj przyjmują bardzo dużą liczbę chorych. My na to jesteśmy gotowi. Mamy nadzieję, że w nieodległym terminie poinformujemy Państwa o przyjęciu pierwszego pacjenta, który trafił do szpitala tymczasowego.
Dziękujemy bardzo, panie dyrektorze. Może od razu przejdziemy, proszę państwa, teraz do pytań, które spłynęły do nas. Ja bym miała prośbę o zostanie, ponieważ to pierwsze pytanie będzie właśnie do pana dyrektora. Jest to pytanie zadane przez pana Bartosza Niemca z Radia Kraków i pan Bartosz prosi o doprecyzowanie, kiedy pierwsi pacjenci zostaną przyjęci do szpitala tymczasowego w Krynicy. Ten nieodległy termin, czy możemy go jakoś doprecyzować, czy to jest kwestia dni, tygodni?
Pan wojewoda skierował personel do pracy w szpitalu tymczasowym z dniem osiemnastego listopada. I te osoby dzisiaj zgłosiły się do pracy, o co, za co bardzo chciałem podziękować panu wojewodzie za szybką, szybką decyzję, ale też personelowi, który odpowiedział na to wezwanie pana wojewody i te osoby są dzisiaj gotowe do pracy, więc ten nieodległy termin, myślę, że to jest najbliższe kilkanaście, kilkadziesiąt godzin.
Dziękuję bardzo. Kolejne pytanie z Radia Kraków dotyczy właśnie personelu medycznego i pytanie brzmi, jak wygląda sytuacja z personelem w tej placówce?
My oparliśmy przede wszystkim pracę szpitala tymczasowego o, o dwa zespoły pracowników. Pierwszy to jest zespół, który przejmujemy, zespół pracowników szpitala wojskowego. Oni znają ten budynek, pracują tutaj. Jest to świetny zespół zespołu pielęgniarskiego, ale też fizjoterapeutów, którzy zgodzili się wykonywać te obowiązki. I pracowników szpitala w Krynicy Zdroju, którzy w części mogą tutaj być delegowani. Na dzisiaj mamy zarekrutowany pełny zespół pielęgniarski, czyli ponad osiemdziesiąt osób. Mamy zarekrutowany pełny zespół związany z obsługą techniczną tego, tego szpitala. Mamy zarekrutowanych kilkunastu lekarzy i cały czas kolejni lekarze dochodzą. My szacujemy, że będziemy potrzebowali w granicach dwudziestu pięciu do trzydziestu etatów, etatów lekarskich i taką liczbę w najbliższych dniach osiągniemy. Na dzisiaj jesteśmy gotowi, żeby bezpiecznie pracować w tym szpitalu w oparciu o ten zespół, który mamy.
Dziękuję bardzo, panie dyrektorze. Mamy kolejne pytania, to są pytania z Polskiej Agencji Prasowej. Zadał je pan Szymon Bafia i myślę, że są one skierowane do pana wojewody, także uprzejmie poproszę o podejście do mikrofonu.
I pytanie zadane brzmi, proszę powiedzieć o innych szpitalach tymczasowych w Małopolsce, kiedy kolejne placówki zaczną działać?
Szanowni Państwo, w Małopolsce to nie jedynie Krynica dzisiaj jest otwierana. Przypomnę, że pierwszym szpitalem tymczasowym, który przywróciliśmy mu funkcję szpitala, był budynek tak zwanego Cumriku, czyli budynek byłego szpitala uniwersyteckiego. Tam już leżą pacjenci. Tam są pacjenci zarówno respiratorowi, ojomowi, jak i pacjenci, którzy mają koronawirusa, ale nie są w tak ciężkim stanie. Dzisiaj kolejny obiekt w Małopolsce. Dziękuję także parlamentarzystom, posłom i senatorom obecnym tutaj z nami, ponieważ wspólnie konsultowaliśmy się nad kwestiami dotyczącymi także jak rozlokować te obiekty w Małopolsce. Podjęliśmy takie działania, aby one były równomiernie rozlokowane. Właśnie jedna ze spółek Skarbu Państwa, konkretnie Bank P K O B P, buduje szpital tymczasowy w Tarnowie, w tak zwanej hali Jaskółka. Kolejne szpitale powstają w Krakowie, między innymi Expo budowany siłami wojewody w, w porozumieniu z panem ministrem spraw wewnętrznych i administracji, z panem ministrem Szefernakerem i kolejne także obiekty przy ulicy Śniadeckich w Krakowie, tam budowane tym razem przez spółkę Azoty. Ponieważ jesteśmy, cały czas śledzimy postęp tych prac i widzimy, że ten prac, postęp zbliża się ku końcowi, nie chcę jednoznacznie wskazywać, ale wydaje mi się, że najbardziej zaawansowane kwestie dotyczą szpitala Expo, gdzie będzie niespełna czterysta łóżek, i szpitala w Tarnowie. Pozostałe szpitale będą takimi swoistymi buforami bezpieczeństwa właśnie na wypadek tego, gdyby, nie daj Boże, epidemia eskalowała.
Panie wojewodo, i od razu mamy pytanie dotyczące właśnie tej liczby łóżek. Ile mamy obecnie miejsc covidowych w małopolskich szpitalach? Ile z nich jest zajętych?
Szanowni Państwo, w Małopolsce łącznie, zgodnie z decyzji, było około czterech tysięcy łóżek dla pacjentów z koronawirusem. Rozbudowaliśmy system w taki sposób, aby niemal w każdym szpitalu, zarówno w tym, w tym w Krakowie, w Tarnowie, w Nowym Sączu, czyli w tych, można powiedzieć, ośrodkach wiodących, ale też szpitale powiatowe włączyły się w działanie. Mam z tego powodu ogromny sukces, ponieważ to była ogromna praca i współpraca z dyrektorami szpitali. Chcę im bardzo serdecznie za to podziękować. Na dzisiaj mamy sytuację, że około dwa tysiące sześćset osób podejrzanych i z potwierdzonym koronawirusem przebywa w szpitalach. Dzisiaj także odbyła się narada z Narodowym Funduszem Zdrowia co do dalszego rozwoju sytuacji. Oczywiście te dane z ostatnich dni są uspokajające, ale my jako państwo musimy być przygotowani. Panowie ministrowie bardzo konkretnie zadaniują wojewodów. Musimy być przygotowani na każdy rozwój scenariusza. Liczba miejsc w szpitalach tymczasowych to około w województwie małopolskim Między osiemset a dziewięćset trwają ostatnie ustalenia. Taka liczba będzie dostępna. Mam nadzieję, że nie taka liczba będzie uruchomiona, bo to świadczyłoby o nawrocie epidemii.
I jeszcze jedno pytanie nawiązujące do tego tematu. Z danych niektórych szpitali covidowych wynika, że liczba zajętych łóżek nie jest wielka. W Zakopanem w szpitalu imienia Chałubińskiego zajętych jest około jedna trzecia łóżek, a w szpitalu uniwersyteckim również w Zakopanem jest tylko jeden pacjent na ponad czterdzieści łóżek. Czy będzie weryfikacja zapotrzebowania i czy szpitale przekształcone tymczasowo w covidowe wrócą do swojej normalnej działalności i kiedy?
Szanowni Państwo, to co przedstawiła nam pani dyrektor, pokazuje, że sytuacja w Małopolsce się stabilizuje. Przypomnę, że jeszcze dwa tygodnie temu, to o czym mówiłem, ponad dwieście osób dziennie trafiało do szpitali. Myśmy musieli rozwinąć taką bazę w porozumieniu z dyrektorami, aby zabezpieczyć Małopolan. Dzisiaj w uzgodnieniu przede wszystkim z Narodowym Funduszem Zdrowia, z Ministerstwem Zdrowia, z Ministerstwem Spraw Wewnętrznych i Administracji rozważamy dalsze scenariusze. Oczywiście szpital w Zakopanem, który stał się szpitalem covidowym w pełni, ma zajętość niewielką, ale to pokazuje, że te wdrożone przez rząd pewne obostrzenia zaczęły funkcjonować. My na bieżąco te dane zbieramy, oceniamy i będziemy podejmowali decyzje, ale przypominam, epidemia, nie wiemy, jak będzie się rozwijała, a musimy pokazać sprawność i gotowość i dyrektorzy z małopolskich szpitali są z nami w stałym kontakcie i będziemy najpierw z nimi, a także z N F Z-em ustalali dalsze działanie.